Szczęść Boże, witajcie w Duchowym Espresso i posłuchajcie dzisiaj historii zatytułowanej Najlepsza pizza na świecie. Przy pewnej bardzo wąskiej uliczce znajduje się maleńka pizzeria o przeszklonych drzwiach z delikatnie rozbrzmiewającym dzwoneczkiem, gdzie robią najlepszą na świecie pizzę. Wracając z oratorium, Tobiasz przechodził przed witryną pizzerii. Nie chciało mu się wracać do domu. Przez ostatnie wieczory podczas kolacji atmosfera była fatalna. Tato przeżuwał krokiety, jak gdyby chciał je unicestwić. Mama miała zaczerwienione oczy i milczała, a pięcioletnia Łucja spoglądała na jedno i na drugie oczkami przelęknionego ptaszka. Tobiasz opowiadał, o czym się dało, ale nikt go nie słuchał. Dlatego przystanął pod szyldem pizzerii i zaczął czytać. Pierwsza na liście pizza nazywała się Harmonia. Wszedł siwy staruszek, stojący za ladą, rzucił donośnym głosem: Dzień dobry! Chciałbym zamówić pizzę Harmonia, rozmiar rodzinny, na dzisiejszy wieczór, powiedział Tobiasz. Podstawowe składniki damy my, ale musisz przynieść z domu kilka koniecznych elementów. Jakich? Postaraj się o wiaderko, napełnij je wszelkimi ładnymi rzeczami, jakie się tylko znajdziesz, a zobaczysz, co się stanie. Tobiasz pobiegł do domu, mama zobaczyła, że wpadł do kuchni jak tornado, a chwilę później wybiegł z wielkim niebieskim plastikowym wiadrem. Postawił jej wiadro pod nos. Mamo, proszę, wrzuć do mojego wiadra pocałunek. Zdumiona i zaskoczona mama Tobiasza przesłała pocałunek do wiaderka. Tobiasz znikł. Zaczął zbierać wszystko, co znalazł, a co było piękne. Zielony liść, krople z fontanny, kawałek zachodu słońca, dwa pomarańczowe obłoczki, modlitwę babci, uścisk dziadka, aksamitne spojrzenie zielonych oczu Łucji, wspomnienie dobrego stopnia, szczekanie psa, brawo taty, trochę zmęczone, ale wypowiedziane prawie z przekonaniem. W końcu zdyszany wrócił do pizzerii. Czegoś jeszcze brakuje? Czego? Zapytał Tobiasz. Czegoś bardzo zwykłego. Twojego uśmiechu. Tobiasz nachylił się nad brzegiem wiaderka i przejrzał się w wodzie, którą zebrał. Szczęśliwy i lekki dzięki swojej bieganinie uśmiechnął się najbardziej promiennym uśmiechem ze swojego repertuaru. Siwiuteńki staruszek wziął wiadro i wylał jego zawartość na ciasto, które już przygotował, rozsmarował, wyrównał i na koniec włożył do pieca. Niewielka przestrzeń napełniła się wspaniałym zapachem. Tobiasz pobiegł do domu z olbrzymią paczką A wszyscy ludzie spotykani po drodze oglądali się za nim. Mamo, nie rób obiadu. Przyniosłem pizzę, zawołał, kiedy tylko wszedł do domu. Ale mama chciała zaprotestować, ale zapach pizzy powstrzymał ją. Pizza, wspaniale, zaszczebiotała Łucja, klaszcząc w dłonie. Tato przyszedł do stołu, trochę nadąsany, ale zapach pizzy wywołał szeroki uśmiech na jego twarzy. A skoro zapach był wspaniały, to smak pizzy był nieskończenie wspaniały. Jak powiedziała Łucja. Jedli, śmiejąc się i żartując. A na koniec tato położył rękę na ramieniu mamy i powiedział: czy mama nie jest nieskończenie najwspanialsza? Tobiasz nigdy nie czuł się tak szczęśliwy. No właśnie. To, co sprawia szczęście, to jest nasze zaangażowanie. Co ty byś wrzucił do takiego wiaderka? Od siebie, od swoich najbliższych, rodziny, przyjaciół. Bo tylko przez zaangażowanie, poprzez wolę możesz stworzyć coś najwspanialszego i najlepszego na świecie. Ta pizza by tak nie smakowała, gdyby nie było ich w tej pizzy, ich zaangażowania. Zaangażowania całej rodziny. Wrzucenia tego, co najlepsze. Angażujmy się, bo tylko dzięki temu możemy stworzyć coś najpiękniejszego, najlepszego na świecie. Szczęść Boże, dobrego wieczoru.